No i wracamy do kuchni greckiej. E, kuchni, gdzie naprawdę jeśli ktoś żegluje, pływa, e, bez najmniejszego problemu jest w stanie sobie e, coś tam na łajbie upichcić, ale tak samo może również zrobić to w domu. Ja chciałem dzisiaj zrobić najprostszą potrawę grecką, ale która mnie zawsze urzekła, jak płynąłem na wyspę Milos. Tam Litka brała, robiła dla mnie, prowadząc knajpę. Ci, co pływają i znają Milos, to na pewno bywali u Litki w, w knajpie. Serdecznie pozdrawiam Litkę, serdecznie pozdrawiam jej córkę Dagmarę. E, taki przysmak, który się nazywał Marídes tiganités po grecku. E, są to tego typu małe rybki, takie o, maleństwa. Jeżeli ktoś nie miałby takich rybek małych, tak to postaram się przesunąć, to e, zawsze może wziąć jakieś szprotki różnej maści. Ja akurat starałem się, żeby to były ryby sprowadzone z Morza Śródziemnego. One tak fajnie się nazywają Atheria boyeri. Nie wiem, nie jestem biologiem, ichtiologiem, ale zawsze jeżeli ktoś dostanie oryginalne rybki, bez najmniejszego problemu jest w stanie wziąć i sobie z nich zrobić taki przysmak, który oczywiście będzie podawany z cytryną. Potrzebna jest mąka pszenna, sól tak naprawdę i dobry, fajny chleb taki, załóżmy, żytni. W jaki sposób się to bierze, przygotowuję. Zapach jest wspaniały ich. Po prostu wsypujemy mąkę. To będzie tak najprostsze, że każdy chłop to zrobi. I dlatego też to jest dobre, żeby żeglując czy pływając mógł sobie zrobić taką zwykłą potrawę. Czyli mąkę mamy, sól też, mieszamy to z solą, najspokojniej w świecie. To są rybki, które mnie w jakimś stopniu urzekły. Oczywiście mamy patelnię, mamy, mamy oliwę. Ja postaram się może do drugiego pojemnika przekładać i robimy. Normalnie w mące obtaczamy te rybki, żeby one najspokojniej w świecie były w tej soli i w tych, bez najmniejszego problemu można sobie te rybki tak przygotować. One potem, z racji, że są takie malutkie, oczywiście jeśli byście brali szprotki, to y, trzeba je troszkę wypatroszyć, ale najlepiej właśnie, żeby to były te małe rybki.
W mące obtoczone. Prosta potrawa. W Grecji, jeżeli będziecie pływać, bez najmniejszego problemu weźmiecie, bez najmniejszego problemu znajdziecie te, tego typu rybki, żeby je kupić. I tak jak mówię, Marídes tiganités to jest podstawa. Postaram się to zaraz jakoś tutaj przygotować. Obtoczyć je najspokojniej. Oczywiście zawsze mówię, kobiety dużo lepiej, dużo szybciej to zrobią, przygotują. Chociaż w zasadzie ja mam wrażenie, że facet powinien być dobry w kuchni. No i nie tylko w kuchni naturalnie. Ale powinien być dobry w tego typu kulinariach, nawet żeby kontrolować. Nawet żeby kontrolować. Akurat tak wymierzyłem mąki. Czasami niektórzy mówią, że ja nie podaję dokładnie, ile powinienem dawać, ile tego. Kochani, troszkę fantazji też w kuchni. Dobra, mamy w ten sposób obtoczone w mące rybki nasze. Bez najmniejszego problemu weźmiemy. Ja tylko postaram się jakoś wziąć i ręce troszkę obczyścić. I co robimy? Przede wszystkim bierzemy sobie po kolei, wrzucamy na patelnię. Tak to zrobimy. Teraz jak już mamy rybki, to na oleju je rozprostujemy. Najlepiej, akurat ja za dużo teraz wrzuciłem za jednym rzutem, ale damy radę, bo one się skurczą. Nawet troszeczkę postaram się do oliwy dolać troszkę jeszcze.
Żeby one były bardziej w tym. Szkoda, że wiecie, szkoda, że zapachu nie czuć na kamerze, bo można by zobaczyć, jak to wtedy się tworzy. Tworzą się takie rybki prześmieszne, które za chwileczkę, moi drodzy, będą wyglądały jak chipsy. Najlepiej to się na głębokim oleju robić. To wtedy bez najmniejszego problemu one szybko się przygotują. Tak właśnie je mamy. Jeżeli się już z jednej strony zrobią, można je obtoczyć na drugą stronę. Grunt, żeby były fajnie zrobione. No i tak wygląda nasza potrawa, jak powiedziałem, Marídes tiganités. Na koniec oczywiście bierzemy cytrynę. Obficie to skrapiamy cytryną, bo ryba lubi cytrynę i bez najmniejszego problemu będzie nam to bardzo smakowało. Typowa grecka przekąska. Serdecznie polecam lajkowanie, subskrybowanie, dzielenie się jakimiś innymi rzeczami na komentarzach. Zawsze coś się z kulturoznawstwa w kuchni i piwniczce będzie pojawiało, przynajmniej raz w tygodniu. Pozdrawiam serdecznie.